Cześć, ma z tej strony Lisek, a w dzisiejszym filmie zagram sobie w Fortnite. Jeśli ten wam się spodoba, znaczy Kitek, tak? Jeśli źle powiedziałam, to przepraszam, ale mam taki nick tomwrotom, a więc możecie mnie zasubować z dzwoneczkiem oraz zostawcie lajka. dziesięć lajków, dziesięć lajków, tak. To jest mój rekord będzie. Albo dobra, pięć lajków i pojawi się kolejny odcinek z Fortnite'ika. Dzisiaj nagram też odcinek z Franem o dziesiątej. Jest dokładnie za godzinę dziesiąta. No więc Fra- odcinek kolejny możecie zobaczyć. Odcinek kolejny możecie zobaczyć. E, to w sumie... Nie, dobra, opuszczę, opuszczę tą rozgrywkę. W ogóle mi się nie robiło. E, dzisiaj chcę przegląd karnetu zrobić. Ja mam cały karnet blokowany, mam sto trzydziesty poziom. Pyk. No jak widzicie, przegląd karnetu, ja tutaj mam cały już odblokowany. Pierwsza jest Oceana. Ocean. No, pierwszy mamy Ocean. Jest to naprawdę ładny skin, ja mam do niej już wszystkie style, tak samo jak do Fade'a. Fade nie jest to za ładny skin. Jedyny, który mi się podoba Fade, to jest... Yy, no, Voyager. Voyager mi się najbardziej podoba. No, dobra. Dobrze, idźmy dalej. O nie, <laughs> znów nas cofnęło na sam koniec karnetu. Salto bohatera. Jest to za darmo emotka. Yy, no bardzo fajna, myślę. Podnieś wazy. Smugi takie już sobie. Yy, fałdolce sto fałdolców za darmo, spoko. Solka. Yy, kto nie wie, co to solka, to możemy projektować własną lotnię. Podaruj karnet bojowy, jeżeli chcecie, żebym komuś podarował karnet bojowy. Yy, nie no, w sumie yy, możecie teraz, yy, konkurs jest na yy, karnet bojowy w następnym sezonie. Następny sezon będzie nie już niedługo. Plażowicz. Tutaj mamy falę oceanu, pływanie na rekinie. Oj, posłuchaliśmy tego przez mm, trochę to. Ja sobie słuchawki ściszę. Wy możecie sobie, wy to będziecie dalej słychać, słyszeć, mam nadzieję. E, pod, po, ponad falami koralowe kolce. A to dopiero dziesiąty poziom. Ehm, sztandar, nowa ikona dla twojego sztandaru może... A, dobra. Mam sztandar, taki no delfinek, fałdolce na orientację, topsel, ulepszenie nadsatki, prosto z głębin, król krabów, prąd podwodny, sto fałdolców, nurek Jonesy, niewidzialne wiosło.
Rekin tor-, torpeda, głębokie nurkowanie, wodospad, sztandar, fałdolce, wodne skrzydła, rekin młot, jadę z przodu, ostrzałonu, sztandar, fałdolce, zupełny kwadrat, yy, miał banga, miała banga, ulepszenie trzonka, zbieżność, y, wieczny rozkwit, n-, noże nurka, sto fałdolców, Julka, oj, coś. Y, zawody na inżynier, księga Oma, taka słówka na plecy fajna, rozgwieżdżenie, daj się naprawić, y, wynale-, wynalazczość, wynalazczość, nastawiacze, fałdolce, banger, O M, bardzo fajna lotnia, ja z niej prawie ciągle korzystam. Jednak teraz mam inną ulubioną lotnię, za, za zobaczcie jaką. Voyager, pracownia, zemsta Oma, fałdolce na paluszkach. A to jest dopiero szy-, pięćdziesiąty czwarty poziom. Sorry, jestem daleko od telewizora, gram na playce. Ulepszenie czaszy, sztandar, mechaniczna rybka, miasto na wodzie, sto fałdolcy, kitek. Kitek to teraz w ogóle mój ulubiony skin, prawie ciągle nim gram. Latacz rybny, wchód z chmurki, nieskończony rozkwit, koci kosarz, sto fałdolcy, foton, przy klawiszach, sztandar, S K osiem bit, mechaniczne pazurki, Sionika, sto fałdolców, yy, gwiezdny szybowiec, powyżej zera, ulepszenie nadsadki dolnej, znikający fate, mini księżyc, sztandar, sto fałdolcy. No i jest jeden z moich ulubionych skinów chyba w Fortnite, czyli Siona. No tak. O, teraz to jest moja ulubiona lotnia, ale za chwilę do niej przyjdziemy. Kosmiczna turystka, uderzenia wizji, rycerskie siekacze, planetarny klimat. To jest też jeden z moich ulubionych tańców. Rycerski hełm, sto fałdolców, rycerski lot, honor, Bilbons, Słuchaj, Billy. Spadająca kometa, tak, to jest lotnia dziewięćdziesiąty poziom i teraz tylko z niej korzystam, bo to jest moja ulubiona lotnia. Dobra. I to jest ostatnia już strona. Niezawodne ostrza, czerwona pięść, fałdolce, pochmurno. To jest fajna emotka, jak przegracie, więc polecam kupić karnet. Ulepszenie koloru smugi, ostry kruk, sztandar, wieczna tarcza, sto fałdolców, wieczny rycerz, no i w, w masce. Dodatkowa wersja stroju Fate. No to to jest cały karnet bojowy aż do setnego poziomu, ja to wszystko mam odblokowane. Czemu teraz nim grałem sobie? Tak, tak chwilę nie chciałem sobie nim pograć. Spóźnienie nawet, bo ja Kitka lubię bardzo. Mam na, na, nawet do niego wszystkie style, patrzcie. Ale najbardziej lubię tego normalnego, bo on jest piękny. Patrzcie, jeszcze taniec ma fajny. No więc, co? Kitek, pożegnaj się. <laughs> Nie mam emotki, żebym się pożegnał. No to pokażę wam, patrzcie, pa! Rączkę wam pokazał, pa!